W dzisiejszym odcinku omówimy, po co Ci dieta, bo nie wiem, czy wiesz, ale Twój mózg nie jest zasilany baterią słoneczną. Drodzy widzowie, z tej strony Sylwester i Wiktoria Kłos, Sports-Med.pl. Dzień dobry.
Dzień dobry. No właśnie, jak to jest z tą dietą? Dieta to bardzo trudne słowo, często używane przez specjalistów w szpitalach, kojarzy się z dużymi ograniczeniami, jest ogólnie niemiłe, nieprzyjemne i niewielu chce korzystać z tego słowa. Natomiast tak naprawdę, jeżeli chodzi o odżywianie się, każdy z nas każdego dnia korzysta z nawyków żywieniowych, lepszych, gorszych. No i wszystko sprowadza się do tego, żeby traktować to odżywianie się jako coś normalnego, naturalnego, plus coś, czym możesz zarządzać, a co często oddajemy tak naprawdę przypadkowości.
Losowi, tak jest. No bo generalnie dieta to chodzi o to, żeby to nie była dieta, tylko żeby to był generalnie styl życia. No bo w całym tym clue chodzi o to, że jeżeli my chcemy wejść na coś, co wpłynie na nasze życie, czyli wpłynie na nasze samopoczucie, mózg i zaraz to trochę jeszcze porozwijamy, no to my generalnie musimy podejść do tego w ten sposób, jak to będzie zorganizowane jakby w całości, żeby to funkcjonowało i co to będzie dawało, też ile będzie trwało. No bo prawdopodobnie chcemy wypracować pewnego rodzaju nawyki i funkcjonowanie, które wpłynie na nas jakby długofalowo, long term, czyli jeżeli będzie po prostu gratyfikacja odroczona i będziemy grali na to długofalowo, no to te wyniki, one przyjdą i one będą. Jeżeli my jednak stwierdzimy, że wchodzimy na dietę 14-dniową, którą chcemy pokonać w 3,5 godziny, no to nic z tego nie będzie, nie? No bo wtedy to jest tylko dieta na przykład po to, żeby się odchudzać. A jak schudniesz, no to przytyjesz znowu, nie?
Czyli sposób odżywiania się nie ma terminu ważności, tak? Czyli nie wchodzimy w jakiś model żywieniowy z datą początkową i końcową, tylko patrzymy na to w takim ujęciu, co będę robił dzisiaj, co będę robił za miesiąc, co będę robił za 3, żeby utrzymać dobrą formę, dobre samopoczucie, dobrą kondycję skóry, włosów, paznokci, energię, witalność, zdrowie, skład ciała, bo na niego też mamy wpływ stylem życia.
Tak jest.
Więc o to w tym chodzi, tak? Żeby patrzeć na to w ujęciu tak naprawdę długoterminowym, zbierając te punkty na przestrzeni kolejnych tygodni, miesięcy czy nawet lat.
Tak, czyli takie elementy, które są zawarte w serotoninie, w dopaminie, w noradrenalinie, w adrenalinie, oczywiście jak nastawienie, nastrój, energia, koncentracja, skupienie, samopoczucie, nastawienie, w ogóle stan jakby depresyjny snu, dotyczący tego, czy my się budzimy w nocy, jak my chodzimy spać, jak my się budzimy, jaki jest ten poziom tej energii, jaki jest skład ciała, no to wszystko jest zasilane przez dietę, nie? Jakby no, chcąc nie chcąc, jakby to, co jemy, musi być jakoś spożytkowane i jakby to faktycznie powoduje, że mamy jakieś procesy myślowe, mózgowe i tak dalej i one wtedy dzięki temu jakby wpływają na to, że my się po prostu też dobrze czujemy i mamy chęć robić różnego rodzaju rzeczy i jest tam łatwiej z różnymi elementami, takimi jak reakcje na stres, takimi jak podejmowanie decyzji, z takimi jak klarowność, jakieś po prostu całe funkcjonowanie, które nas będzie wpływać, nie? Jeżeli my do tego podejdziemy jako dieta, tak w starym po prostu stylu, gdzie to jest jakiś system, reżim i tak dalej, no to jest już bardzo trudne, no bo to już nie jest jakieś żywienie, tylko to jest po prostu jakiś hardcore, żeby tam schudnąć i nikomu się tego nie chce robić, nie? A jeżeli do tego podejdziemy jednak w taki sposób, że to wpłynie na takie elementy jak właśnie nastawienie, nastrój, o kurwa, to szkoda jest tego nie robić, nie? W sensie takim, że naprawdę możesz być zdecydowanie lepszym człowiekiem, może ci być naprawdę zdecydowanie lepiej w pracy i wszystkie elementy, które robisz, nawet nowe, będą dla ciebie dużo prostsze przy okazji wykorzystywania tego narzędzia, no to trochę głupio jest tego nie robić, nie?
Myślę, że warto też wspomnieć tutaj o wzięciu odpowiedzialności za wybory żywieniowe, bo my często spychamy tak naprawdę te kwestie nastroju, samopoczucia do przypadkowości, tak? A to pogoda, a to szef mnie wkurzył, a to coś, mąż nie tak mnie dziś powitał i tak dalej.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o wybory żywieniowe, one mają wpływ na nastrój, one mają wpływ na to, jak się czujesz, czy masz spadki energii, czy masz zjazdy energetyczne, emocjonalne i tak dalej, więc nie pozostawiajmy przypadkowi kwestii odżywiania się, nie traktujmy, nie bagatelizujmy kwestii żywienia, nie spłaszczajmy tego do poziomu dieta lub nie dieta, tylko bierzmy odpowiedzialność za wybory żywieniowe, bo patrząc z perspektywy tak naprawdę gabinetu, pacjentów i jakby tej historii całej, która gdzieś tutaj stoi za naszą kliniką, wiele osób, zmieniając te kwestie wyborów żywieniowych, tworząc nowe nawyki, tworząc nowy system żywieniowy, odzyskuje dobrą formę, dobre samopoczucie, dobry nastrój i jakby bardzo często mam wrażenie, że nie łączymy tego, co się dzieje na naszym talerzu, z tym, jak się finalnie czujemy. Tak? Czyli jest to w naszej głowie zbyt odległe, jeżeli chodzi o rezultaty. A tak naprawdę na wszystko mamy wpływ i chodzi o wzięcie odpowiedzialności za to, co kładziesz na talerz, bo to wiąże się z tym, jak będziesz się dzisiaj za 2, 3, 5, 8 godzin czuł, czuła. Więc biorąc odpowiedzialność, dokonując właściwych wyborów na tym talerzu, masz władzę. I albo z niej skorzystasz, albo nie.
Tak, no bo ten posiłek się rozkłada długofalowo i on ma wpływ na te wszystkie procesy w ujęciu długofalowym, a nie w ujęciu krótkofalowym. To nie jest tak, że zjemy kawałek czegoś i ono gdzieś tam sobie po prostu przeleci i go nie będzie i to nie widać tyle i nikt nie widział, nikt się nie skumał, tylko to po prostu wychodzi później przede wszystkim w samopoczuciach, więc wtedy nasza głowa też na to w ten sposób reaguje. Czyli jakie są jakieś uzależnienia, małe uzależnienia, uzależnienia od jedzenia, jakiegoś picia, nie wiem, alkoholu 0%, czy tam nawet jakichś napojów typu cola zero, oczywiście jakiś sposób w ogóle pobudzenia, zmęczenia, jakiejś apatii i tak dalej, no to To jest związana z napojami, ona jest związana też z żywieniem całym. Oczywiście to jest związane też ze snem, no bo tak jak już powiedziałem wcześniej, to jest powiązane potem, jak to będzie funkcjonowało długofalowo, czyli jak już się żywisz tam od kiedyś tam do teraz, no to dopiero po jakimś tam czasie, na przykład latach, wychodzi, na przykład się budzisz w nocy, że tobie się gorzej zasypia, że ciężej ci się wstaje, że nie masz tej energii, bo pewne rzeczy i procesy się po prostu rozwijają i one są w pojęciu długofalowym, więc trzeba przejść do tego punktu, żeby go zrozumieć w ogóle, że codziennie już coś jesz i jakby codziennie są jakieś wybory, więc ten odcinek jakby może nie jest stricte taki teraz, czy wybierać marchewkę czy ogórka, ale no jakby sobie w ogóle dać świadomość tego, bo często widzimy to non-stop, jakby prawie każdego dnia na oczywiście ileś osób, to jakby jest jakaś jedna czy dwie, które po prostu nie mają tego świadomości. Wydaje mi się, że po prostu, że wystarczy, że odbiją jeden do jednego to stąd dotąd i jakby i to jest tyle, a że potem coś podjedzą, to w ogóle się nie liczy. No, liczy się, tak? No bo podjadanie to też jest jakby osobna w ogóle historia. I mam nadzieję, że już wiecie z poprzednich odcinków, że bardzo zaburza jakby cały układ tego w ogóle, co jesz i zmienia jakby całą procedurę jakby całego posiłku i dorzuca dodatkowych oczywiście kalorii, ale też pokarmu, który trzeba strawić, wchłonąć i tak dalej. No i skoro codziennie już coś jesz, no to im bardziej to będzie ustabilizowane, im to bardziej będzie stworzone po prostu pod ciebie i będzie wytwarzany dla ciebie twoja własna struktura i system, no po prostu tym lepiej będzie z twoimi wyborami, z funkcjonowaniem, czyli z całym nastawieniem też do tego wszystkiego. Nie do diety, bo to jest często właśnie źle odbierane i ten proces się włącza myślowy, że dobra, to dieta to fajnie, tylko w ogóle do funkcjonowania, w sensie w ogóle do życia, do energii, do wykonywania i dokonywania własnych celów i dojeżdżania tam z nimi, nie? No bo jak mamy jakiś tam ludzi, czy to jest Jack Dorsey, szef Twittera, czy mamy innych jakichś tam Bezosów, czy nawet, nie pamiętam, jak teraz ten trzeci najbogatszy człowiek świata teraz nazywa, to już teraz nie jest istotne, no to oni wszyscy to robią, nie? W sensie to nie jest przypadek. Oni realizują po to jak ten cały temat tego właściwego żywienia dla nich, jakby suplementacji i tak dalej, no bo po prostu dojeżdżają. To jakby to nie jest przypadek, to nie jest tak, że oni po prostu gdzieś tam siedzą, jedzą tam chipsa, coś tam i tyle i cały czas mają mózg i nastawienie jak mieli 25 lat, tylko no po prostu o to dbają, tak, żeby tak było ciągle, żeby nie byli zmęczeni, żeby nie było tak, że oni po prostu po 30 zastanawiają się, drapią się po głowie, kiedy oni dojadą, bo oni już nie mogą, już by chcieli generalnie odpoczywać.
Mówisz chyba o Brianie Johnsonie.
Nie, Brian Johnson to jest jeszcze jedna historia, bo ktoś inny teraz skoczył tam na, wiesz, ale Brian Johnson to jest jakby jeszcze jedna historia, to gość, któremu układa zespół po prostu naukowców, w sensie jako pod kątem długowieczności.
Jeszcze jedna historia. Okej.
Facet się dorobił, wydaje na to kupę pieniędzy, żeby mu cała ekipa układała, o której ma wstawać, kiedy ma chodzić spać, co ma jeść, ile ma jeść i tak dalej. I wydaje na to multum, jest znany ze swojego projektu, jakim jest Blueprint.
No i naprawdę funkcjonuje jak młodzik, też wygląda jak młodzik. No i pokazuje, że się da. Oczywiście nie każdy chce to, wiadomo, oglądać, a tu chodzi właśnie o tę kwestię mentalną, żeby w tym całym tym podejściu, żeby to zrozumieć, jak potężny ma to wpływ na to wszystko. Oczywiście cały klimat, powietrze, to my tego nie negujemy w żaden sposób, ale no, żeby mieć na uwadze, tak, że to okej, idziesz, wjeżdżasz po Snickersa, za to jest rachunek. No, nie ma innej możliwości.
Dokładnie. Czyli to żywienie jest tak naprawdę takim narzędziem w naszych rękach, z którego możemy skorzystać lub nie, a do którego skorzystania oczywiście zachęcamy, bo wartości naprawdę jest ogrom, tym bardziej, że każda komórka naszego ciała jest odżywiana przez to, w jaki sposób funkcjonujemy pod kątem talerza, tak?
Tak.
Czyli to, co dzieje się na talerzu, ma wpływ na to, jak pracuje twój mózg, jak pracuje twoja wątroba, jak pracuje twoje serce, czy pozostałe narządy. To nie jest tak, że jem Snickersa i reszta o tym nie wie, tak? Jem McDonalda, codziennie mam biegunki, ale ogólnie moja tarczyca w sumie to o tym w ogóle nie wie, bo ona to się nie interesuje w ogóle żołądkiem. Wszystkie organy komunikują się ze sobą, czyli organizm lubi homeostazę i będzie dążył do tego, żeby wszystko działało dobrze. W momencie, kiedy jakiś obszar organizmu wypada z efektywności pod kątem swojej pracy, to inne pozostałe muszą nieco nadrobić w funkcjach, żeby to w miarę działało. I w momencie, kiedy to w miarę działa, to ty odczuwasz różnego rodzaju dolegliwości, bo to już nie jest okej, to już nie jest norma, to już nie jest 100%. I tak dochodzi do spadku efektywności pod kątem samopoczucia, czy nawet gdzieś tutaj energii, witalności, dyspozycyjności, kreatywności, myślenia. Mózg uwielbia jakość, uwielbia, jeżeli to żywienie jest dopieszczone, więc tutaj pod tym kątem, jeżeli chcesz powalczyć o zmiany w tym zakresie, nie ma innej drogi.
Tak, więc warto tutaj temat doskonalenia wyborów, zacząć trochę ten proces wziąć na tapetę i rozłożyć go w czasie, że to nie jest tak, że teraz dobra, ty powiedzieli, to będziemy robili od jutra i jutro jest zrobiony koniec, tylko to się dzieje w czasie i trzeba dać na to jakiś okres czasu typu rok i wtedy to jest długofalowe. I teraz nie bierzemy już, nie wiem, wody smakowej, a bierzemy wodę bezsmakową i przechodzimy na tam, dajmy na to, na wodę w szkle, nie? I okej, to woda jest na przykład mineralna, bo potrzebujemy tych minerałów, w związku z tym taką bierzemy, chyba że są jakieś inne problemy typu nerkowe, to przechodzimy na wodę tam źródlaną, naturalną, warto ją zmieniać w ogóle co 3 miesiące, to też jest jakby kolejna sprawa. No i woda będzie miała wpływ na takie parametry właśnie, jak choćby ta energia, bóle głowy, zawroty głowy i tak dalej. No i te wybory, one będą wpływały już na to i wtedy widzimy, że chcemy zmieniać jakby całe postrzeganie tego, czy dieta i w ogóle robienie tego jest grą wartą świeczki, bo to się przekłada na życie prywatne, to się przekłada na decyzyjność, to się przekłada na biznes, to się przekłada na całe funkcjonowanie, na seksualność, na libido i tak dalej. Także to nie jest tak, że po prostu jakaś tam dietka, wiesz, tam, nie wiem, brzuszek zgubisz czy coś tam, nie? To w ogóle to nie jest, nie ma sensu realizacji, nie ma sensu robienia w ogóle jakby pod takim kątem.
Więc tak samo jeżeli mamy na przykład w tapecie kolę i teraz kola ma tam tajny skład, nie wiemy co jest w składzie za bardzo i tak dalej. Wiadomo, że jest smaczna, bo potem jest wyprodukowana, ale zdajemy sobie sprawę podświadomie, że to nie jest być może zbyt dobry produkt i chcemy go zamienić na wodę. No to znowu proces na to i już mamy to zakorzenione w świadomości choćby w tym, że generalnie należałoby się tego pozbyć, nie? No bo no umówmy się, no kola nie została wyprodukowana przecież po to, żebyście się dobrze czuli i byli jakoś tam super zadowolony z tego tytułu, nie? Tylko to no, z tego tytułu właśnie są rzeczy, które są trudniejsze, to one są dobre. No i to tu od tego mamy wodę właśnie. Co jeszcze? Mamy na pewno sosy, które też czasami się pojawiały gdzieś tam, więc na tapecie, więc też tutaj warto by było mieć po prostu pod tym kątem, że tu możemy zrobić sos z olejem roślinnym, czy z oliwą, z olejem lnianym i tak dalej. No i po prostu
Tak, bo bardzo często po prostu powielamy te nawyki z domu, gdzieś tutaj bez przemyślenia, bez analizy jakiejś większej. Nie wiem, robimy sos na bazie majonezu albo wkładamy w koszyku, do koszyka sklepowego sos, który kupowała mama mi, tak, czyli jakiś tam, nie wiem, hamburgerowy czy inny. Więc zastanówmy się, otwórzmy tą naszą lodówkę, spójrzmy, co się w niej znajduje, które produkty mają rozbudowany skład, które produkty tak naprawdę w nazwie mają składniki, które nawet trudno wymówić bardzo często, zapamiętać, a co dopiero organizm ma je wykorzystać i przełożyć na fajne, efektywne działanie. Więc tak naprawdę im krótszy skład, im mniej przetworzone jedzenie, im bardziej naturalne, tym zawsze organizm będzie czerpał więcej korzyści, bo to jest dla niego naturalne, to jest dla niego wartościowe. Jemu łatwiej będzie z tym postępować, bo on zna się na tej podstawowej pracy, dużo trudniej mu jest strawić, rozłożyć, wchłonąć składniki, których nie zna, które są dla niego nowe, które są chemiczne, więc przyjrzyj się swojej lodówce i zacznij zmiany w tym zakresie. Nie? To nie musi być gwałtowne, wywalam wszystko do śmietnika, choć może, czy od dzisiaj, natomiast małe zmiany w ujęciu czasowym zawsze zrobią różnicę.
tak, to możemy oczywiście pogadać sobie o kaloriach, ale no w kalorie możemy wrzucić dużo rzeczy, a tu nie chodzi jakby tylko o kalorykę, tylko tak jak powiedziałem, o całą tę kwestię funkcjonowania, jakby nastroju, nastawienia, to trzeba warto to powtarzać, więc jakby z tego tytułu. Więc zamiast panierek, pieczenie, grillowanie, no co nie było na naszym kanale, także no zdecydowanie, nie? Więc
Myślę, że warto podkreślić po prostu, szukajmy jakości. Szukajmy jakości podczas zakupów, szukajmy jakości na talerzu, szukajmy jakości w lokalach czy w miejscach, w których spożywamy te posiłki, no bo jakość zawsze się obroni, tak? Czy to będzie jakościowe warzywa, mięso, czy nawet gdzieś tutaj używane tłuszcza.
tak, także no, trzeba sobie podejść, idź sobie, nie wiem, do jakiegoś sklepu, do Żabki i tak dalej, podejdź sobie pod półkę z jakimiś tam Snickersami, KitKatami i tak dalej. Zobacz, jak to jest wszystko złożone, jak działa na twój umysł. Postój chwilę, zobacz, jakieś wydzielają się tam emocje. Zastanów się, czy ty chcesz być po prostu przez to kontrolowany. No, co tu dużo ukrywać, tak? Bo włączają się jakieś emocje, byśmy zjedli, ale no, czy chcesz być od tego uzależniony, czy chcesz, żeby to kreowało twoim życiem. I tyle. My nie chcemy, ja nie chcę, jakby nie ma takiej możliwości, że generalnie, żeby dzisiaj do tego wracać, chociaż oczywiście jakby kiedyś to jadłem i nie chcę, żeby po prostu produkty produkowane w fabryce miały na mnie taki wpływ. Tyle.
Dokładnie, więc dieta może nie do końca słowo trafne, tak jak zaznaczyliśmy, codziennie coś jemy, więc doskonalmy te wybory, żeby to nasze życie było fajniejsze po prostu, żeby żyło się z mniejszą ilością problemów, może niektórych uda się całkowicie uniknąć, no bo mamy władzę tak naprawdę pod kątem zdrowia w naszych rękach, korzystajmy z niej, nie unikajmy decyzyjności i odpowiedzialności, bo im więcej odpowiedzialności posiądziesz względem wyborów żywieniowych, tym mniej problemów w przyszłości Cię czeka tak naprawdę.
Stawiamy kropkę, dziękujemy za dzisiaj i słyszymy się za tydzień.
Do zobaczenia!